Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym odcinku pytań do Longterma. Przechodzimy do pytań z Face'a. Jest dosyć dużo pytań dzisiaj. Michał się pyta: Albercie, oprócz dywidendy P Z U będzie miało jakieś korzyści z kupna czterdzieści procent akcji P K O? Z punktu widzenia kapitalizacji P Z U jest dużo mniejsza spółka od P K O. Czy wie pan, czy wie pan, jak P Z U planuje zapłacić za tę transakcję? Skoro uważa pan, że akcje P K O są obecnie w atrakcyjnej cenie, to czy nie warto raczej kupić akcji P K O zamiast P Z U? No tutaj kilka takich złożone dosyć pytanie. Faktycznie ja uważam, że jednak z, dwu, z dwóch tych spółek ym, lepiej jest zakupić ewentualnie, bo oczywiście tutaj nie namawiam nikogo, ja tak zrobiłem, ale to nie znaczy, że rekomenduję zakup P Z U. Z tego względu, że to P Z U będzie miało korzyści z przejęcia P K O, a nie na odwrót raczej, tak? To P Z U sobie zwiększy bazę potencjalnych klientów, uzyska efekty synergii, tak? Zwiększy przede wszystkim kapitały własne, jak tutaj <clears throat> słusznie wspomniałeś, dywidendę, co jest też bardzo istotne. Z punktu widzenia nawet, no, można powiedzieć, całego naszego systemu bankowego, naszej giełdy jako takiej, to jest to, że te nasze instytucje finansowe, nawet lider P K O, no, odstawały dość znacząco od tych gigantów europejskich, nie mówiąc już o, o światowych. Daleko nam do takich tuzów jak chociażby Deutsche Bank, czy J P Morgan Chase amerykański, Citibank i tak dalej, czy banki japońskie. Także myślę, że jest to krok w dobrym kierunku długoterminowo, że w końcu powstaje jakaś taka mega grupa, bo wiadomo, że duży może więcej, duży może więcej, może zdobywać nowe rynki. Natomiast tak jak słusznie wspomniałeś, P K O jest świetną pozycją dywidendową. Tutaj przez lata UniCredit, czyli włoski właściciel, czerpał korzyści i, i z tej, z tej grupy kapitałowej i przesyłał sobie do, do Włoch sowite dywidendy, z czego korzystali również drobni akcjonariusze i pozostali akcjonariusze, którzy byli akcjonariuszami P K O. Także ja, ja wybrałem P Z U, uważam, że jeszcze lepszą będzie spółką dywidendową z tego tytułu. Jeżeli chodzi o tą transakcję, to z tego co mi wiadomo, siedemdziesiąt procent transakcji to będą środki własne P Z U, a trzydzieści procent to będzie wsparcie z B G K.
z Banku Gospodarstwa Krajowego, czyli niemalże wsparcie rządowe w ramach tej repolonizacji, w ramach planu Morawieckiego. Jacek się pyta, gdyby rok temu ktoś powiedział Ci, branża węglowa jest bardzo perspektywiczna, wchodź all in, J S W, to jak byś zareagował? Dla tych, co nie wiedzą, J S W urosło czterysta pięćdziesiąt procent w ciągu roku. W tym roku J S W chyba wzrosło nawet więcej, bo pięćset czy sześćset procent momentami nawet. No cóż, ja nie zainwestowałem w branżę wydobywczą, w J S W, pozostawiłem to bardziej odważnym inwestorom, którzy mają żyłkę spekulacyjną. Natomiast jeszcze w styczniu na łamach, na antenie Inwestorzy T V mówiłem o tym, że właśnie trzeba kupować wtedy, kiedy wszyscy się boją, tak? Cytowałem Warrena Buffetta, kiedy wspomniałem o Kopeksie, o, o tym, że te spółki mocno inwestują, to właśnie miałem na myśli to, żeby wtedy podejmować odważne decyzje, właśnie J S W, Bogdanka, pozostałe firmy górnicze, jeszcze nie K G H M, ale te węglowe, które były mocno zdołowane, były niesamowicie tanie. A wiadomo przecież, że J S W nie mogło upaść, ponieważ jest to firma państwowa, to jest zaleta spółek z udziałem Skarbu Państwa, że one nie mogą upaść, nie mogą, jest zerowe ryzyko bankructwa. Z jednej strony jest to skaza takiej spółki, że są niekiedy nieodpowiedzialne pomysły polityków, które dołują kurs krótkoterminowo, ale w długim terminie nie ma żadnego ryzyka dla akcjonariusza bankructwem, czego nie można powiedzieć o żadnej prywatnej spółce. I jeszcze takie nawiązanie, to samo może być z pozostałymi spółkami Skarbu Państwa, że teraz nikt się nie odważy zainwestować na przykład w banki, na przykład w energetykę, w P G E Energę, a za rok się spotkamy o tej samej porze i te spółki <laughs> będą po kilkaset procent wyżej, tak jak to miało miejsce z J S W. Także nigdy wiadomo, nigdy nie wiadomo, kiedy będzie ten dołek. Ja akurat wyznaję taką strategię w moim portfelu dywidendowym, że co pewien czas dokupuję za małe kwoty i wtedy, owszem, no ja niekiedy przepłacam, tak, ale nigdy, wiem, że nie jestem w stanie idealnie wyczuć tego, tego dołka, nikt tego nie potrafi, jeżeli ktoś to zrobi, to jest to przypadek. To, to się czasami zdarza, ale ym, uwierz mi, że jest to po prostu przypadek, uda się komuś raz na kilka lat coś takiego i nie będzie w stanie regularnie tego powtarzać. Także ja wolę systematycznie sobie uśredniać w długoterminowym, dywidendowym portfelu. Piotrek się pyta, czy polska G P W pomimo kryzysu będzie atrakcyjnym źródłem kapitału dla biznesu? W tej chwili ma konkurentów, ma private equity, aniołowie biznesu są macho, tutaj bardzo wypowiadają się tak buńczucznie, że teraz do nich należy ten, te rozdanie. Ale to jest spowodowane jedną rzeczą. Przede wszystkim tym, że stopy procentowe w Polsce są na historycznie niskich poziomach. Kapitał jest bardzo tani, tak? Ale zobaczymy, wrócimy do tematu, jak stopy pójdą do historycznie średnich poziomów dla Polski, pięć do sześciu procent, wtedy koszt kapitału, koszt pozyskania kapitału wzrośnie z obecnych pięciu, bo duże kwoty można pewnie w banku pożyczyć na, nawet na cztery procent, pięć procent powyżej lokat, tak? Natomiast on wtedy skoczy do dziesięciu do piętnastu procent. Zwykłe kredyty odnawialne skoczą do, do pewnie do piętnastu do dwudziestu. Wtedy ci aniołowie biznesu private equity będą mniej skorzy już do finansowania jakichś startupów, jakichś nowych przedsięwzięć i tak dalej. Giełda wróci wtedy do swojej roli, bo pamiętajcie, to jest najtańsze źródło finansowania. Pomimo tych wszystkich obostrzeń, przepisów, M A R i tak dalej, tego, że trzeba raportować, że się zdradza wiele sekretów konkurencji i tak dalej, to się naprawdę opłaca, bo te emisje, debiuty, debiut przede wszystkim na G P W i emisje są tańsze w stosunku do odsetek z obligacji, czy właśnie odsetek, które trzeba płacić, czy, czy, czy wręcz udziałowi, które trzeba zapłacić aniołowi biznesu, czy private equity w wielu przypadkach. Także uważam spokojnie, giełda ma przed sobą dobrą przyszłość. Jak stopy procentowe pójdą w górę, przedsiębiorstwa pójdą po rozum do głowy, będą debiutowały ponownie bardzo tłumnie na, na G P W, będą pozyskiwały tani kapitał, korzystały z tego, że inwestorzy będą kupowali nowe emisje akcji. Kolejne pytanie, Jarosław się pyta. Albert, zważywszy na szkodliwe działanie naszych kochanych polityków, na największe narodowe firmy, z których wyciągają pieniądze i obsadzają specjalistami po zawodówkach, czy, należy, czy nadal sądzisz, że aktualne są spółki Skarbu Państwa do, do portfela dywidendowego z horyzontem dwudziestu do czterdziestu lat? Czy lepiej szukać spółek, gdzie nie ma Skarbu Państwa i polityków? Czy spółki dywidendowe powinno się jak, co jakiś czas przeglądać i ewentualnie korygować ich udział w portfelu, czy też kupić, zakopać w ogródku i zapomnieć na następne trzydzieści lat? Pozdrawiam, Jarek. <clears throat> Jarku, ja wciąż, ja osobiście mogę powiedzieć, co ja robię. Ja się wciąż trzymam uparcie tej strategii inwestowania w spółki największe. Największe, mnie to nie obchodzi, czy to są Skarbu Państwa, czy, czy nie. To są największe blue chipy w Polsce, czyli K G H M, P G E, P Z U. W moim portfelu dywidendowym, powtarzam, to nie jest jedyny portfel, ale w tej strategii wielolet-, wybitnie wieloletniej, długoterminowej na trzydzieści czterdzieści lat, emerytalnej nazwijmy to, ja stawiam wciąż na te spółki Skarbu Państwa. Jak wcześniej powiedziałem, nie ma ryzyka bankructwa. Nie ma takiego ryzyka, także ja sobie po prostu uśredniam, co pewien czas dokupuję te spółki. Oczywiście takie P K O nie wypłaciło w zeszłym roku dywidendy, w tym roku też nie wypłaci, ale ono kiedyś zacznie płacić. Stopy procentowe pójdą w górę, Ta panika związana z frankowiczami się skończy, będzie wyjaśniona już na sto procent. Wróci P K O do polityki dywidendowej, jestem o tym przekonany. P Z U będzie dalej wypłacał ładne dywidendy, P G E wróci też do wysokich dywidend. Kto wie, czy to nie jest po prostu życiowa nawet szansa na, na, kup, na kupno takich spółek, kiedy właśnie wszyscy stronią, kiedy nawet zadałeś pytanie, tak, wymowne bardzo pytanie, ono też świadczy o tym, że jest duże zniechęcenie do tych spółek Skarbu Państwa. Według mnie jest to umiarkowana okazja. Nikt nie gwarantuje, że nie będą taniej, ale są tanio, na pewno pod każdym względem patrząc fundamentalnie są tanio. Technicznie też uważam, że są tanio. Bardzo mocno spadły banki. Energetyka to już w ogóle jest poniżej, dawno poniżej swoich dołków z dwa tysiące dziewiątego roku. Także do długoterminowego portfela jak najbardziej tak. Natomiast przegląd ich oczywiście, no jeżeli widzimy, że taka spółka na przykład jak J S W w dwa tysiące trzynastym wypłaciła ostatnią dywidendę, w czternastym już nie, no to wyciągamy logiczne wnioski i usuwamy ją z portfela, skoro weszła w straty. I to nie są problemy takie jak w P K O, że P K O zarabia pieniądze, ale po prostu inne są cele, K N F również narzuca tej spółce niewypłacanie dywidend, ale ona ten zysk ma i generuje gotówkę. W przypadku J S W to była strata, ujemny cash flow nagle, gigantyczny, no i groźba, gdyby to była spółka prywatna, to byłaby nawet groźba bankructwa. Skarb Państwa uratował i teraz mamy piękny wzrost. Natomiast nie jest powiedziane, kiedy ta spółka wróci do wypłacania dywidend, bo po prostu nie ma, nie ma na to gotówki. Edek się pyta, jakie zagrożenia i w jakich sektorach gospodarki mogą nas zaskoczyć w kolejnych miesiącach? Nie wiem, jedyne zagrożenie, jakie widzę w kolejnych miesiącach, to jest wygrana Donalda Trumpa w Ameryce, tak? I jaki to będzie miało wpływ generalnie na dalsze losy rynków finansowych. Wiadomo, że nieprzychylnie będzie to przyjęte. Niestety on stawia na górnictwo węglowe również. Chce ratować te kopalnie w Pensylwanii, jeździ tam, prawda, z górnikami, sobie robi zdjęcia i tak dalej. Clinton chce zamykać kopalnie, tak? Także dla J S W na przykład to nie jest dobrym, dobrą wiadomością wygrana Trumpa, no bo podaż będzie zwiększana, tak? Bo on reaktywuje te wydobycie węgla. Clinton by je zamknęła, także podaż świat, na światowym rynku by się zmniejszyła. Być może nawet pod to była ta gra, jeżeli chodzi o wzrosty węgla w tym roku, takie, takie astronomiczne. Także ten sektor byłby zagrożony, jakieś oczywiście zielona energia, tak, również nie za bardzo. Opieka zdrowia wtedy by skrachowała, delikatnie mówiąc.
Natomiast producenci wszelkiego rodzaju leków na przykład by mogli zyskać, bo to z kolei Clinton zagroziła, że będzie wpływała, regulowała ceny leków, tak? Szczególnie tych nowych leków rewolucyjnych, które wprowadzają jakieś rewolucyjne zmiany na rynku. Po jej zapowiedziach pamiętam, że tąpnęło kilka firm, które produkują leki. Także Trump lepszy dla leków, ale gorszy dla opieki medycznej, no bo wiadomo, że chce tą Obamacare zlikwidować. Także jedyne, to, jedyne zagrożenia to te perturbacje, perturbacje związane z, z wyborem ewentualnym Trumpa. U nas myślę, że politycy już wszystko obiecali, co mogli, już to wszystko jest dyskontowane, nawet te przejęcie P Z U przez P K O już jest jasne, że będzie tak. Także już jest wszystko zamiecione, wyczyszczone i, i rynek jest gotowy do odreagowania. Czy spółki, które do tej pory dość dobrze sobie radziły i były w trendzie wzrostowym jak Amica, Forte, C D R, dobry okres mają już za sobą, albowiem od dłuższego czasu stale się osuwają? Według mnie to osuwanie, jak tutaj nazywasz Amica, no to miała problemy z tym, że funt się y, osłabił po Brexicie, y, Forte, y, tam rekomendacje takie weszły niezbyt korzystne z, z banków. Y, Z kolei C D Projekt naturalna korekta po bardzo mocnych wzrostach. Także uważam, no, nie ma wzrostów bez korekt. Tak? To są naturalne korekty, które są nieodłącznym, nieodzownym elementem hossy i wręcz niezbędnym do kontynuacji długoterminowego trendu wzrostowego. Także ja bym na nich stawiał, bo to są spółki eksporterzy, które większość swoich przychodów mają z zagranicy, a kursy walut są naprawdę bardzo korzystne dla nich. To jest niekiedy podwojenie normalnej marży albo i potrojenie w wielu przypadkach. Także ja bym stawiał na tych eksporterów właśnie wymienionych przez Ciebie jak najbardziej. Według Ciebie w najbliższym roku na jakie branże warto postawić, które dadzą nam dobry zarobek? Nie jestem chciwy, celuję w piętnaście do dwudziestu procent rok do roku. Tutaj bym się tylko powtórzył. Eksporterzy, eksporterzy, jeszcze raz eksporterzy. Tutaj wymieniłeś te trzy wspaniałe spółki, Amica, C D Projekt i Forte, takie okręty flagowe polskiej giełdy. Na nie bym stawiał jeszcze eksporterzy, producenci gier, którzy mają fajne projekty, Eleven Bits, C I Games. Także ten sektor gamingowy bardzo mocno bym obstawiał. Deweloperów również, bo będzie wsparcie dla budowy mieszkań, być może wsparcie właśnie tych rejtów, które będą też kupowały nieruchomości pod wynajem. Także fajne perspektywy przed deweloperką też są, jak najbardziej. To jest taki bardzo bezpieczny sektor, jakby on jest bezpieczny pod względem tych zawirowań zewnętrznych, tak? Tutaj nie obchodzi Trump, jakieś tam problemy Deutsche Banku, peryferiów Europy Zachodniej. Tutaj jest tylko ten rynek wewnętrzny, pomoc rządowa istotna. Myślę, deweloperzy, deweloperka sobie będzie fajnie też radziła.
Piotrek jeszcze na koniec się pyta, jak długo po wygranej Donalda Trumpa może trwać zamieszanie na polskiej giełdzie oraz paradoksalnie, czy jego zwycięstwo może mieć pozytywny wpływ na, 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 na notowania spółek z G P W. Piotrze, kiedy my to nagrywamy, jak opublikujemy ten odcinek, będzie wtorek, także w dzień wyborów. Załóżmy, że Trump wygrywa. Bardzo korzystne jest to, że mieliśmy ten kazus Brexitu, tak? Czyli bardzo mocny zjazd był, minus jedenaście procent na jednej sesji, ale potem było wyciągnięcie indeksu i wzrosty, tak? Od momentu Brexitu mieliśmy wzrost jakieś piętnaście procent W I G u. Także inwestorzy nauczyli się już, że po takiej panice jednodniowej potem wszystko wraca do normy, jest odrabianie strat i tak dalej, także to jest ten plus. Mi to bardzo przypomina sytuację sprzed wyboru Obamy. Pamiętam, bardzo żeśmy się bali, bardzo obawiało się Wall Street Obamy, mniej więcej tak samo jak teraz Trumpa. Porównywalnie, bo jego, jego pomysły były równie y, przerażające też. Y, dużo z nich nie wprowadził, <laughs> umówmy się szczerze. Obama nie, nie wprowadził wielu ze swoich projektów, wprowadził ten, tą stan-, sztandarową swoją Obamacare. Natomiast y, pozostawił banki w spokoju, Wall Street i tak dalej. Podobnie może być z Trumpem. I ja pamiętam, że wtedy po wygranej Obamy S and P tąpnął o cztery procent tylko. W dzień jego inauguracji również cztery procent i potem to jakoś się rozeszło po kościach i w, dosłownie po dwóch miesiącach, dwóch i pół czy trzech miesiącach od jego e, nominacji, czy nawet nie, niecałych, przepraszam, to był połowa marca, końcówka marca, przepraszam, końcówka, jakiś dwudziesty marzec S and P zanotował dołek i potem mieliśmy jedno z najdłuższych hoss w historii, która trwa do dzisiaj. Także podobnie może być z Trumpem. Na początku krótkoterminowo panika, a potem odrobienie strat i hossa, być może jedna z większych w historii, bo nie przesadzajmy z tą rolą jednego człowieka w Stanach, tak? Nawet jak tam jest inny system prezydencki, prezydent może więcej niż w Polsce, niż we Francji. Natomiast jeszcze reguluje go i, i kontroluje go Kongres, Senat i tak dalej, i tak dalej. Także jest też bardzo istotne, jaka, kto będzie miał przewagę w Kongresie. Ja pozostaję optymistą, też odradzam takich panicznych decyzji, żeby nikt się nie pozbywał dobrych akcji na jakiejś panice, tak? Żeby się nie wyleszczył, jak ja to mówię. Trzymam kciuki wciąż za Clinton, bo to jest lepszy wybór dla, dla giełdy. Jako człowiek inaczej zupełnie mogę podchodzić do tego, tak? Ale jako inwestor jestem za Clinton. Uważam, że to status quo jest lepsze. Jakieś rewolu- boję się rewolucji, jakiejś, prawda, wojny z Chinami walutowej czy z Meksykiem. Nie jest to potrzebne na tym etapie cyklu gospodarczego. Także już za tydzień będziemy mogli omówić wyniki amerykańskich wyborów. Będziemy wiedzieli, czy to Trump, czy Clinton. W końcu to będzie już zakończone i będziemy wiedzieli. Zachęcam do zadawania pytań w związku z tym, bo skoro już będziemy wiedzieli, kto wygra, no to możemy się odnieść, po, omówić sobie to, jak ten nowy prezydent będzie sterował giełdą, jaki to będzie miał wpływ, znaczy sterował gospodarką, jaki wpływ będzie to miało na giełdę. Także z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.